Aniulka, jestem! Aniusia! Aniusia, możemy lecieć! Anka! Anka, możemy lecieć! Ania!
I co się drzesz, co drzesz papę?
Ja, a, a.
Co chcesz? O co ci chodzi? Co znowu? Co znowu zrobiłam źle? I to w kółko po prostu, w kółko wciąż. Plebiscyt pretensji.
Za coś ty się przebrała.
Zawodziankę. Tylko wiesz, mi ważnego atrybutu brakuje. Gdzie to jest? No gdzie to mogę znaleźć? Gdzie to mogę? Gdzie? A weź, a zrób tak rączkę. O, i tylko mi dzbana brakowało.
Anka, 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 Anka.
Bęk.
Dzwoniłem, dzwoniłem do ciebie trzy godziny temu, że idziemy na Sylwestra, Anka. Dzwoniłem, mówiłem, że idziemy na Sylwestra.
Ale skąd ja mam wiedzieć, na którą to jest godzinę? Przecież tak długo siedzę w domu, skąd ja mam wiedzieć? Ja tracę rachubę czasu i wszystkiego, nie? Skąd ja mam to wiedzieć?
No ale to nie wiedziałaś, o której się wychodzi?
No nie wiedziałam, o której się wychodzi.
Jak ty kiedykolwiek gdzieś wychodziłaś?
To jest ważnie zadane pytanie. Tak, raz mi się zdarzyło. Ale to jest błąd. To jest błąd. A w ogóle to jest twoja wina.
Ja. No gdzie ty wyszłaś?
Za ciebie.
Anka, proszę cię, przecież mówiłem, o której się zaczyna impreza. Tak przecież to wszystko ci tłumaczyłem, no.
Słuchaj, słuchaj. Nie.
Co, siedziałaś w domu, tak siedziałaś, bo widzę, że siedziałaś. I co robiłaś?
Ja się robię!
Anka, ty dopiero fundamenty wylałaś!
Na szczęście pierwszy pustak już dojechał.
A. Dobra, dobra, nie eskalujmy konfliktu. Jak ci mogę pomóc, Aniula?
No, pff.
Jak ci mogę pomóc?
Ubezpiecz się na życie i wyskocz przez balkon.
Ania, proszę cię. Proszę cię, jak ci mogę pomóc?
Przynieś moje kosmetyki.
Kosmetyki. Dobra, gdzie je masz?
W gumigutowej kosmetyczce. Co ja to zrobiłam? Ciekawe.
W jakiej?
Gumigutowa. W gumigutowej kosmetyczce.
Ty po polsku do mnie mówisz teraz? Jest po polsku. To, dobra, in, jak, jak dla faceta.
Gumigut. Gumigut.
W jakiej kosmetyczce?
W kolorze sraczki.
Dziękuję.
Z masakra.
A nie, nie było gumi gotowej, taka była jakaś, taka.
O, super. No właśnie o to mi chodziło.
Tak?
Tak, to tak.
To jest gumigutowa?
To jest gumigutowy kolor.
Ty w życiu sraczki na oczy nie widziałaś. Teraz. O! Halo, halo Michał, cześć, cześć! Nie, nie, nie wchodź, my praktycznie schodzimy, no.
I gdzie ten cholerny depilator?
Wejdź na górę. Nie, nie wejdź, wejdź, wejdź. Tam, wejdź, nie ma sensu.
Cześć.
No, siemaneczko.
Cześć, witam. To co, lecimy?
Gdzie widziałeś ten, ten
No.
Taksa czeka, także szybko.
depilator mój gdzieś widziałeś, żeby...
O, Aniu. Widzę dziura w ziemi.
<laughs> Się nie śmiałem, tylko mi skurcz w ryja złapał dalej. Miałem pokowidowe powikłania mam takie. <laughs> Mam takie, <clears throat> no także.
Ja już jestem jakby gotowa.
<laughs> Ja tak kiedyś jakby byłem w ciąży. <laughs> No jak przecież byliśmy na Kawalerskim, co siedzieliśmy razem pod prysznicem, ty pijany mnie trzymałeś za rękę, tak głaskałeś.
Co ty gadasz za głupotę?
A, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze.
Co? Co?
No to wtedy byłem tak jakby w ciąży.
Jak jakby wciąż?
No rodziłem.
Co?
Kamienie nerkowe. Razem nadawaliśmy imiona.
A?
Adaś, Ewcia, no tego.
Po kopycie łosia to nie było czasami? Nie?
Tak, to było w Białymstoku.
No, co było? Się działo. Nie, no, spóźnimy się, nie? Spóźnimy się.
Spokojnie, spokojnie, taksówka poczeka, przecież taksiarz zarabia na Sylwestra, tak?
No w sumie tak. Dobrze, zapłacimy, poczeka.
No, zamówiłem, stoi, czeka.
Dobrze i bardzo dobrze.
Powiedziałem, niech poczeka.
Jaką taksówką? Przecież my samochodem jedziemy.
<laughs> Jak co? Ja, ja, jakim, czym, jak, czyim samochodem jedziemy?
No, naszym przecież nie pijesz.
Szpiję.
Nie pijesz.
Ja.
Mam déjà vu, wiesz? Ja mam takie. Szpiję.
A ja ci mówię, że nie pijesz.
Ania pije.
Nie pijesz.
Pije!
Kto w tamtym roku odpalał petardy z dupy?
Nie piję. Nie piję, nie. Przypomniałem, że w tym roku oszczędzam organizm. To, nie... Tak to było. No ja najpierw przyjąłem poród tych twoich kamieni, a potem poszczelaliśmy na święto. No, nie ma, nie piję, nie, nie, dam sobie. Nie piję. Ale co się cieszysz? Co się cieszysz? To no, moja syrena prywatna, moja domowa.
Przestań, dobra?
No, no, tak mnie tutaj
Syrena?
Cicho bądź.
fajerwerki mi wypomina. A
Zamknij się.
A syrena?
może powiesz, powiesz syrenka dlaczego?
No cicho bądź!
No co cicho?
A
Co?
Co? No dlaczego?
dlaczego syrena?
To może ja opowiem dlaczego syrena.
Ja, dobra, ja, ja, dobra, ja. O, aha, ha, ha.
No ale powiedz syrenka, no. No moja Arielka moja prywatna.
Ale śmie... ale historia. No.
Będzie mi fajerwerki z miejsca ustronnego. No.
No, to było na tym samym Sylwestrze.
No.
No, się po prostu, ojej, bo się upiłam o wpół do szóstej rano.
Przestań kłamać!
Chwilę przed północą.
Anka, przestań kłamać!
O szesnastej trzydzieści już mnie nie było.
No. Kurde.
No i już opowiedziałam.
No ale co, co już, co, czemu syrena powiedz? To, że się upiłaś, to żadna nowość, tylko czemu syrenka, Arielka? No.
No. Czemu?
No bo wyszłam.
Wyszłam.
Z domu.
Jest. No.
Wyszłam z domu, strasznie wiało.
<laughs>
Okropnie. Tak wiało, że wpadłam w zaspę i mi stanik zdarło.
A co z nogami było? Co z nogami było? Czemu syrenka, powiedz?
Bo mi nogi odcięło.
<laughs>
I tak korpusem tak próbowałam ku górze, ku górze, żeby się jakoś o własnych siłach, mam takie przebłyski. No. I tu się za cycki, a tu flaszkę trzymałam.
A, a idź tam. Idź tam ogonek, ogonek. Ogonek z łuską obrób, Arielka moja, syrenka moja. A, taka, taka widzisz, kurde.
Ech.
Ale spóźnimy się, Michał, spóźnimy się. Jest, ja mówię ci, jest, nie ma sensu w ogóle nigdzie jechać.
Eee, spokojnie, spokojnie.
Kacpera widziałeś moje rajstopy?
Po mieście w nich wczoraj latałem! Aż mi się piętki przetarły! Kurde.
Serio?
Nie, proszę cię, no weź, weź się ogarnij trochę.
Nie, spokojnie, wiesz. Ja ze swoją Kaśką się bawimy w Robin Hooda.
No. No.
Zakładam specjalnie rajstopki.
Daruj, daruj szczegóły, daruj, daruj, daruj szczegóły. Daruj. Wystarczy, że twoje kam kamienie trzymałem w porodzie. Wystarczy już. Jest, mi tu. Jezu, ile można się tam szykować, ile można czekać na to wszystko.
No ile można, no.
No przecież to ludzkie pojęcie.
No słuchaj, i ja przychodzę do domu, <laughs> rozumiesz? A ten wchodzi i on się na mnie drze, że ja jestem niegotowa. No przecież to jest nie... Ja, ja jestem gotowa, a ten przychodzi i drze się na mnie, że jestem niegotowa. To jest, wyobrażasz to sobie? Przecież coś takiego to, to jest niepojęte. Kaśka, słuchaj, bo po co dzwonię? Czy ty masz moją beżową sukienkę, tą taką kremową, beżową, białą, srebrną? Tą... Ty ją masz? Ja pierniczę, to ja nie mam w czym iść. No ja nie mam w czym iść. W, w... A nie! Bez sensu! Nie, ja w niej nie pójdę, ja się w niej nie zmieszczę, bo ja jestem w ciąży. Tak. Nie no co, żartowałam, no co ty, no z tym debilem, no co ty? <laughs> Co się lampisz, nie o tobie mówię. To ci mówię, ja ci to powiedziałam.
Ty to słyszałeś? Ty, ty to... Człowieku, czy ty to słyszałeś?
No, no, no,
To słyszałeś to? Ona ma czas jeszcze gadać przez telefon.
no.
Dobrze, że do matki nie zadzwoniła. O, o.
O nie, na szczęście pod ziemią nie ma zasięgu, także... Bożeż ty mój, przecież my się spóźnimy, Michał, ja już nie mam w ogóle, po co my mamy, w ogóle, w
Spokojnie.
Słuchaj, bo ja nie wiem naprawdę, ale tak mi się wydaje, albo ta, albo ta, bo to tak, jednak Sylwester, to sobie myślę, no to nie wiem, ta czy ta.
ogóle, po cholerę mamy czekać. Wiem, wiem, Aniulka, ale my, jakby my się troszkę spieszymy, więc to jest jakby nieważne.
Aha, czyli żadna!
Aleś to spieprzył.
Ja?
Oczywiście, trzeba wybrać którąkolwiek.
Czy, czy, czymś to pomoże?
Ona weźmie to... A, a jak? Ona weźmie tą, którą wskazałeś, ewentualnie przeciwną. Taki system zero-jedynkowy. Albo, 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 albo. Którąś weźmie.
To pomoże?
Słuchaj, tu jest jak...
Tak, patrz.
No, łatwiej będzie, bo ta jest jednak taka kobieta i, i elegancka, ta jest taka...
Mhm. Aniu, ta genialnie pasuje do koloru twoich oczu. A ta świetnie podkreśla twoje kształty.
Ja się przesłyszałam. Co ty powiedziałeś do mnie?
Podkreśla kształty. Te krągłości, co masz, żeby można było tak ładnie, pięknie, wszystkiego jest dużo. Znaczy zdrowe, wszystko zdrowe, tak jakby człowiek był głodny i chciał zjeść to, natrzeć się.
Ja mam kształty? Ty do mnie mówisz, że ja mam kształty?
Tak. Taki do objęcia.
Ha! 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 Impotent mnie będzie obrażał.
System zero-jedynkowy. Po, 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 po.
System miał zadziałać, miał zadziałać system, tylko twoja żona ma stary procesor.
<laughs> I wirusa chyba, wiesz?
O, na pewno.
Daj spokój, nie, nie, ja już nie ma sensu w ogóle, nawet po co ja mam tam jechać? Nie dość, że nie piję alkoholu, to jeszcze mam siedzieć z tym i co? I pojedziemy godzina dwudziesta czwarta, dojedziemy, to wszyscy sobie będą sto lat, sto lat i w ogóle to przecież to nie ma sensu.
No tak. Tak. Nie no. No. Ludzie wyjdą na ulicę, to nie przejedziesz, tak nie przejedziesz, a później zaparkuj.
Przecież, no proszę cię, a daj, nie w ogóle teraz wszyscy jest, a daj spokój, przecież tam mój szef będzie, mój szef będzie i co, ja co szefowi powiem, co ja szefowi powiem?
Zaparkuj? A wiesz, jak parkujesz?
Dzień dobry, się spóźniłem, bo żona nie widziała, co na dupę włożyć, tak mu powiem. I co on wtedy?
Super.
A daj spokój, w ogóle nie ma sensu.
Ach.
Po co, po co ja, po jaką cholerę, Michał, ja tę wódkę mroziłem, co?
Nie wiem.
Po cholerę! Przecież myśmy pierwszy raz w życiu w ogóle w Polsce wódkę do minus siedemdziesięciu zmrozili i ch**a nie zamarzła.
Tak. Pierwszą szczepionkę na świecie żeśmy wymyślili w naszej lodówce.
Tak, do jasnej cholery. Daj spokój i co, ja te, będę się smakiem, nie będę, Anka, nigdzie nie jedziemy, nigdzie nie jedziemy, Anka, ja mam w dupie to, ja tu jeszcze pewnie jakiegoś hot doga po drodze, bo ja cały dzień nic nie jadłam.
O. O, tak. Na stacji się zatrzymać, papieroski kupić, hot doga zeżreć, kolejka sto...
Hmm. E, w dupie to mam, w dupie to mam, nigdzie nie jedziemy, żadnego Sylwestra.
A, nie.
Wiesz, ile razy tego Sylwestra przekładaliśmy? Przecież to jest, co chwilę przełożony będzie, zaraz zamkną, a w dupie mam to, a daj spokój, nigdy, nie, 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 może zdążę, a ja mam to w dupie, nie będę z nią nigdzie jeździł.
To umów się z nią na Sylwestra na maja, na maj, może zdążymy.
W ogóle zadaj, że spokój jest, w ogóle...
Nie! A to tak mo- można?
Eee, czy ja cię, Ania, ostatni raz taką widziałem? Nigdy. A kur... Michał, czekaj, e, e, ale mi się przypomniało.
A.
E, słuchaj, e, weź idź auto, odpal, grzej, grzej furę, e, e, ja muszę jedną rzecz załatwić, tak, daj mi dziesięć minut, wiesz?
Mhm. A. Ta. Ale nie, chwila, chwila, jak dziesięć minut, przecież się spóźnimy.
E,
Spokojnie, wystarczą mu trzy.
a, <laughs>
Ale, ale chwileczkę, ale...